Teraz będzie wstrząsające po prostu spotkanie społeczności qLogos z tymi wszystkimi, którzy ewentualnie chcieliby poznać tę społeczność albo nawet do niej przystąpić. Także można po prostu nie tyle Tymochowicza, wiadomo, zawodowego manipulatora, prawda, więc nie ma co mu ufać w to, co on pierdoli, tylko należy zapytać się normalnych ludzi, jak to jest, czy jest ta sekta, czy nie ma tej sekty, czy jest piramida, czy nie ma tej piramidy, a nie ciągle tylko słuchać Tymochowicza, no bo wiadomo, że on wodę z mózgu jest w stanie zrobić, nie wiem czy każdemu, ale wielu osobom pewnie tak, no to jest oczywiste. W końcu 40 lat, jakbyście się w czymś specjalizowali, też byście to potrafili.
Czym jest qLogos, to by trzeba było sobie zadać to pytanie. W trzech słowach: wolność, edukacja i biznes. I o tym
A nie jest skamem? Nie jest skamem?
nie jest skamem.
Dlaczego?
A dlaczego miałby być skamem? No powiedz, co to jest skam. Jeżeli uważasz, że to jest skam, to podaj definicję skamu.
Mariusz, możesz kontynuować, już nie ma gościa.
Aha, no to ten słynny taki, co wchodzi, tak? Aha.
Tak, to jest ten nasz wielbiciel, także jest okej.
A, to tak.
Ja jestem bardzo zadowolona ze szkoleń i szkoda, że nie mogłam brać w szkoleniu o manipulacji.
Ja też jestem zadowolony, bo nie uczestniczyłem.
Szkoda, że nie mogłam wziąć udziału w szkoleniu właśnie, kiedy Piotr mówił o manipulacjach różnego rodzaju, ale podejrzewam, że te szkolenia jeszcze będą powtórzone i chętnie.
I projekt oparty jest na idei komunikatu otwartego. Ale dlaczego o tym wspominam? Dlatego, że komunikat otwarty...
Tomeczku, nie wyłączaj mnie, bo ja cały czas będę się włączał, także wiesz. Także nie ma sensu mnie wyłączać.
No to bardzo proszę, co byś chciał powiedzieć? Jeżeli chcesz się włączyć, to powiedz coś.
Mariusz, szkoda czasu.
No właśnie.
Już nie ma gości.
Po kroku, tak. I tam, no tak już jest ładnie, fajnie to wszystko wytłumaczone. Jak ja sobie poradziłam, to uważam, że poradzą sobie wszyscy. Fajnie, dziękuję Tomasz, bo to bardzo przydatne było. Już nie musiałam tutaj angażować i Sławka, i Roman mi pomagał, jak zainwestować dalej nagrodę, którą już dostałam. Także teraz już trzeba poczytać trochę i wszystko proste.
Inwestuj, inwestuj, Bożenka. Stracisz wszystko, nie martw się.
O, masz.
<laughs> Nie boję się, absolutnie się nie boję. Poza tym zastosowałam zasadę, jak Piotr powiedział. Powiedz, że straciłaś tam ten $1000 w lustrze, spójrz do lustra i jaką masz minę. No ja się roześmiałam, znaczy się inwestować i tyle.
Ciekawe, czy Złotowski sam nie zainwestował.
Ja bym mu powiedziała od razu, ty na
Słychać was, co tam gadacie.
No, mówimy o naszym super hejterze teraz, <laughs> że i tak się jakimiś kanałami do nas dostał. Także podziwiam go strasznie.
Właśnie.
Link publiczny, także facet się nie odpuszcza, po prostu nie może bez nas żyć, no.
Właśnie to się włącza.
Krótko, szybko i na temat, no.
No, ja już nawet go polubiłem, także jest okej.
Ja też, ja go też polubiłam. On jest biedny, on chce z nami być po prostu. Polubił też nas.
Okej, zgłasza się Diana. Dziękuję Ci, Bożenko, za miłe słowa, także dzięki.
Czy Urząd Skarbowy ma wiedzę o naszych Trust Walletach i bitomatach, jak na przykład wypłacamy złotówki?
Urząd Skarbowy wie o wszystkim, ale nie o Trust Walletach, także tutaj akurat mamy <laughs> także.
Trzeba tam przedstawić coś, prawda? Bo ja codziennie narasta mi ten zysk, czyli rośnie mi, a tak próbowałam wypłacić, no i właśnie mi to nie wychodziło, czyli coś tam muszę przestawić w tym, a poza tym
Ludzie, zastanówcie się, kurwa, jak to może rosnąć co chwilę, codziennie.
Jezu, Leszek.
To jest...
<laughs> aż się facet zdenerwował. Widzicie? Tak nam zazdrości, że codziennie nam rośnie. <laughs>
Mirko, ja do ciebie zadzwonię, wiesz, i ci wszystko wytłumaczę, ty masz wszystko ustawione dobrze, tak jak trzeba, wiesz, tylko ci wyjaśnię, o co chodzi z tym twoim bitcoinem, także nic się nie przejmuj, ja ci wszystko powiem. Bo może być tak, że ty z nas wszystkich najwięcej zarobisz, także jeszcze uwaga, bo nie wiadomo, jak bitcoin będzie stał po prostu.
No to dobrze, tak dla przykładu. <laughs> Ale trudniej rośnie. No w każdym bądź razie rzeczywiście wcześniej nie wypłacę, jak mi ten 1000 uzbieram sobie.
Tomku, a jak to jest, że ty go wyrzucasz, a on ciągle wchodzi?
Nie, on wchodzi z różnych telefonów, z różnych kont, także on już się przygotowuje, chyba cały dzień coś robi, kombinuje ze sprzętami, żeby <laughs> nas tu atakować, ale przynajmniej to jest też fajne z takiej strony, że mi się tak nie nudzi, przynajmniej mam co robić.
Mhm. <laughs> No tak, dba o <laughs> twoje zajęcie. Pięknie.
Tak. Także jest okej.
Ale zobaczcie, to jest taki przykład człowieka, który w zasadzie nie ma swojego życia. Bo jaki on cel osiąga z tych działań? Przecież to jest totalnie bez sensu. To w ogóle nie da się tego jakoś logicznie wytłumaczyć, tak? Po co on to robi?
No.
Bo nie ma co robić ze swoim wolnym czasem chyba.
Właśnie, właśnie, właśnie.
No ale nie będziemy się przejmować tym, także nie ma problemu. W każdym razie
Słuchajcie, bo są ludzie tacy...
będzie mi brakować go, jak w końcu się znudzi i przestanie wchodzić.
Słuchajcie, bo są tacy toksyczni ludzie, którzy czerpią radość z tego, że coś mieszają i że się przejmiemy. Jak nie będziemy się przejmować i on nie będzie miał radości w tym, co czyni, to odejdzie. Znudzi mu się.
Ale to jest racja, tak, są tacy ludzie, tak? Którzy mają przyjemność z dowalania innym. No bo to jest malutki człowiek, który nie ma swojego życia i jedyną jego przyjemnością albo jedynym jego zajęciem i dowartościowaniem własnym jest to, żeby dowalić drugiemu człowiekowi. No, mi jest strasznie szkoda takich ludzi, bo to jest naprawdę poziom inteligencji poniżej poziomu pantofelka, więc no ale cóż.
Okej.
Żeby jeszcze panu wypadało wytłumaczyć, co to jest pantofelek, wiesz. <laughs>